Pracowałem również w korporacji jako analityk finansowy i właśnie z tej korporacji z dziesiątego piętra wieżowca wrocławskiego Pan Bóg powołał mnie do zakonu Paulinów. Cześć, jestem Przemek, jestem na czwartym roku w naszym seminarium paulińskim. W sumie już pięć lat w zakonie. Początki nie były łatwe, początki mojego powołania, bo od razu po maturze poszedłem na studia. Pięć lat studiowałem we Wrocławiu finanse i rachunkowość. Później pracowałem, pracowałem jako kucharz, pracowałem również w korporacji jako analityk finansowy. I właśnie z tej korporacji z dziesiątego piętra wieżowca wrocławskiego Pan Bóg powołał mnie do zakonu Paulinów. Ścieżka dość długa, ale może odnajdziesz się właśnie w tej ścieżce mojego powołania. Nie wszyscy są powoływani od razu po maturze. Najtrudniejsze jest chyba to, aby się odważyć i pójść za Panem na całość. Najtrudniejsza jest decyzja, aby się nie bać. Ten lęk, myślę, towarzyszy każdemu, mi również towarzyszył. Ale warto spróbować, warto spróbować yy, i pójść, pójść na całego za Panem Bogiem, wypłynąć na głębie, nie lękać się tego. Chciałem Was zaprosić bardzo serdecznie do tego, aby odważyć się pójść za Panem i odpowiedzieć na Jego wołanie. Mimo że się boisz, mimo że może myślisz, że to jeszcze nie Twój czas, to jest właśnie Twój czas. W tym momencie, jeśli czujesz w swoim sercu te mocne przynaglenie Boga, to wołanie, nie bój się spróbować. Pamiętam, jak na początku rozmawiałem z naszym powołaniowcem, ojcem Andrzejem, o tym powołaniu, żeby pójść i sprawdzić się, czy to jest moja droga. On mi powiedział takie słowa, że też na początku swojego powołania się wahał, ale mówi, woli pójść, spróbować, niż później w wieku czterdziestu lat żałować tego, że nie poszedł. Dlatego nie wahaj się, spróbuj. Zachęcam do tej odwagi i pójścia za Panem na całego. I zapewniamy Was oczywiście o naszej modlitwie. Każdego dnia modlimy się o powołania, modlimy się za Was, o dobre wybory, zgodnie z wolą Bożą waszych dróg życiowych.